No, to ostatni raz, że była mi taka sytuacja. Pieniążki mają się zgadzać. Wypierdalaj. Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, słuchaj. Jestem tu przed garażem, chłopie. Tam już zapierdalają, stawiamy nową altanę, nie wiem, czy słyszysz, chłopie. Roboty jest od skurwysyna. Ja biorę Wołgę, lecę, chłopie, do Augustyna. Potem zabieramy Serafina, chłopie, i lecimy do wojewody. Nowe kwity trzeba, chłopie, podpisać. Wszystko jest już umówione, chłopie. Wojewoda wszystko podpisze, bo on wie, że ma podpisać. No. To dobrze. Nie, tam, wiesz, wyższe tematy, nie? Tam jeden telefon był i kwit na budowę jest. Część ziem przechodzi dla nas. Także te lasy możemy wyciąć. Drzewo idzie w dobrym celu, chłopie, bo będziemy nową chałupę stawiać dla córki starosty. Także wszystko jest ładnie, wiesz, swoimi dróżkami tam sobie idzie jak trzeba. To ruszaj mi się tutaj, chłopie. Musisz im pomóc, roboty jest od skurwysyna do wyrobienia. Także działaj mi i żebyś mi był.